Cześć majstry, witam dzisiaj wszystkich na kanale Glazura Wieczorkowski. Dzisiaj chcę Wam pokazać nową łazienkę, którą wykonałem. To jest czarna polery z 60 na 120. Taka właśnie czarna z takimi salcesonami jakby. No i tak to wygląda właśnie tutaj, taka półeczka ozdobna, mozaika złota. Tutaj wszystkie dodatki w łazience złote, złote kule. Taka półeczka z 20 cm na 80. No zawsze można sobie dać tam jakiś kosmetyk, jakiś coś, bo to jest przy wannie. Idąc tu właśnie dalej, no to jest bateria z deszczownicą. Nie jest podtynkowa, zwykła, normalna bateria. Odpływ czarny, szklany, odpływ liniowy, spadek w jedną stronę, w stronę odpływu. Nie robiłem już tam żadnej koperty, bo ten odpływ jest na tyle spory, że to spokojnie tą wodę odbierze. Szyba 195 na 90, z takim pachołkiem, wiadomo, no, złote też te wszystkie dodatki tutaj w tej łazience. Fajnie to z tym czarnym takim, z tymi płytkami, no to fajnie wygląda. Wanna wolno stojąca na takich łapach, lwie łapy to się bodajże nazywa. No dość spora, też trochę waży, trzeba było ją tam jakoś przetransportować, ale wygląda to też fajnie. Bateria złota, bateria wolno stojąca od podłogi. Tam jak będę miał chwilkę, to zrobię jeszcze taki filmik, jak to tam od początku robiłem. Ale też się to fajnie właśnie udało tu wkomponować. Tam druga półeczka, też mozaika na tej półeczce. No to jest taka sama półeczka, tylko kibelek złoty, złoty przycisk. Umywalka w środku biała, na zewnątrz też złota. No wiadomo, wszystkie te dodatki są złote. Lampki jeszcze są takie, jeszcze tam będzie wisieć na tych lampkach takie, no takie jakieś świecidełka, ale to już inwestorzy sobie będą montować. Muszą sobie to jeszcze tam poskładać, bo to takie pierdółki małe są. No tak wygląda z tej strony, od kibelka jak się patrzy. Syfon też złoty, z syfonem właśnie też taka ciekawostka, bo on był dość drogi, a ja po prostu wziąłem spray złoty normalnie i za niedrogą cenę, że udało się zrobić taki syfon, a normalnie taki syfon złoty <laughs> dość trochę kosztował, także tak to wygląda tutaj wszystko. Także dzięki za oglądanie, dajcie jakiegoś suba, łapkę, no i do następnej łazienki. Na razie.